Elo ziomy, jak widzicie, jestem w skateparku. Tutaj wam wszystko pokażę. Tu są takie rampy, tam jest wysoka, tu jest taka. Niestety jestem sam. Nie ma kamerzysty, żebym nagrywał. Żeby coś nagrywać, to mogę jedynie wam tak pokazać. Nie. Tu będziemy jechali, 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 nie. Na tą rampę jedziemy, nie, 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 nie. Kurde, ale płytkie te rampy. Bardzo nowiutkie. Widać. Już widać, że nic tam nie uleży. Jakaś puszka czy coś tam leży. No i teraz ziomy. Skatepark był. Będzie. Nowoczesny. O, tu jest bliska ta wielka rampa. Nie, kurde. Gdyby był ktoś do nagrywania, to ja bym wam bardzo chętnie pokazał, jak robię wszystko na wszystkich rampach. Z tej jeszcze chyba nie zjeżdżałam przy was. To se zjadę. O kurde, nie dałam rady wjechać. Jak widzicie, jedną ręką muszę zjeżdżać. Taki kolo mnie wykiwał, że jest skatepark, więc nie oglądajcie filmiku. Tylko mogę. O, teraz tu wjedziemy na to. Zjedziemy z tej. Nie? Wjedziemy chyba na to, jak to się uda zakręcić. O! Na to. Jedziemy teraz z tej. Nie wiem, ile nagrywamy, chyba minutę 50, coś takiego, nie? Dobra. Więc kończę, ziomki.